Zastanawialiście się kiedyś, skąd się biorą różne kolory liści? Przecież uczę Was na biologii, że fotosynteza zachodzi tylko wtedy, kiedy ktoś ma zielony barwnik zwany chlorofilem. No zielony to tylko są liście tutaj przywrotnika, prawda? Tutaj mamy liście żółte to jeści, no pięknie purpurowe liście żurawki. Zobaczcie, one są a jeszcze bardziej purpurowe po spodniej stronie. Skąd to się bierze, że one mają różne kolory? Dzisiaj zaproponuję Wam zrobienie doświadczenia, do którego będziemy potrzebowali naczynia, w którym możemy rozgnieść coś. Nie mam niestety moździerza, bo nie mogę znaleźć. Wzięłam sobie kawałek wałka i naczynie grube, które mogę coś rozgnieść, bo będziemy te liście rozgniatać. Musimy po prostu z nich uzyskać sok. Potrzebujemy też aceton. Aceton, o przepraszam, kryptoreklama. Aceton, czyli zmywacz do paznokci na przykład, chyba że macie rozpuszczalnik acetonowy, to też jest ok. Potrzebujemy też 4 patyczków bądź po prostu zwyczajnie kredek, papier kuchenny, nożyczki i jakieś naczynia. Oczywiście fachowo to by były zlewki. Ja tradycyjnie biorę moją zastawę z kuchni, czyli po prostu szklanki. Chodzi o to, żeby miały równą objętość. Ok, to co rozgniotłam, to zalałam acetonem. Przelałam tutaj, zobaczcie, do szklaneczki. Oczywiście aceton śmierdzi, więc albo przy otwartym oknie to róbcie, albo na dworze. Dzisiaj strasznie wieje, więc na dworze nie ryzykowałam. Dobra, przelałam. Tak, tutaj tam zawiesina w zasadzie nam powstała. No i teraz robię domowej roboty chromatograf, czyli włożę bibułę w ten sposób mniej więcej, żeby była zanurzona jakiś centymetr w wodzie. Zrobię to zaraz to samo z liśćmi purpurowymi i zielonymi. Odstawiam to na godzinę. Ok, rozgniotłam w moim domowej roboty moździerzu purpurowe liście żurawki. Przelejemy zawiesinę. Zobaczymy, jaki ona ma kolor. Zobaczcie, niewiele ma wspólnego z zielonym barwnikiem chlorofilem. No i znowu zamoczę bibułę. Zalałam acetonem, rozpuszczalnikiem żółte rozgniecione liście, zawiesinę przelewam. Zobaczcie, ma taki żółtawy kolor fajny. Okay. Dlaczego stosujemy aceton? Dlatego, że nie wszystkie rozpuszczalniki, nie wszystkie barwniki rozpuszczają się w wodzie. W ogóle niektóre związki w ogóle się w wodzie nie rozpuszczają. Zanurzamy, kochanie, no i odstawiamy na godzinkę. Tutaj już się nam powoli chromatograf robi, zobaczcie.
Tak, aceton oczywiście będzie parował też, bo on szybko paruje, zapach <laughs> też będzie odpowiedni, więc radzę robić to w takim pomieszczeniu, gdzie można szybciutko przewietrzyć. Czekamy godzinkę. No i kochani, mamy wynik naszego doświadczenia. Zobaczcie, tutaj mamy z zielonego liścia. Pięknie nam się rozdzieliły barwniki. Zielony, jasno, żółty i intensywnie żółty. Liście były całkowicie zielone. Zobaczcie, że barwników mamy 3. Tutaj mamy z fioletowym. Nie wiem, czy to dobrze, myślę, że to dobrze widać. Świetnie, to pięknie widać. Chciałabym pod światełko. Mimo tego, że liść był, pamiętać, intensywnie purpurowy, zobaczcie, mamy tutaj aż 4 różne rodzaje barwników. Po pierwsze właśnie chlorofil zielony, potem mamy żółtawe i pomarańczowawe, to się nazywa karotenoidy, czyli karoteny i ksantofile. A na koniec taki, nie wiem, czy to dobrze widać tutaj, o fioletowawy, to jakieś antocyjany, taka też grupa właśnie fioletowych, niebieskich, takich troszeczkę purpurowych też barwników, czyli to była cała mieszanina. Mieszanina, widzimy, prawda, purpurowe liście, a tutaj mamy z żółtych liści, to jeści rozesłanej. Przepięknie tutaj też widać zieleń, czyli to będą chlorofile, a potem mamy karotenoidy, czyli ksantofile i właśnie karoten. Tak, to nazwa karotka, takie pomarańczowawe. Fajnie to widać. Powiem szczerze, że nie wiedziałam, że aż tak dobrze wyjdzie to doświadczenie. Spróbujcie, czyli pamiętajcie, aceton rozdrabniamy. Może być to zmywacz do paznokci albo po prostu rozpuszczalnik acetonowy. I pamiętamy o tym, że tak naprawdę barwa liści zależy od mieszaniny tych różnych barwników.